Na potrzeby wystawy Pałac pełen bajek już od kilku lat rozmawialiśmy z twórcami filmowymi, którzy wspominali lata pracy w Semaforze i innych polskich studiach produkcyjnych. Udało nam się zarejestrować wspomnienia takich gigantów polskiej animacji jak Witold Giersz czy Tadeusz Wilkosz, ale też rozmawialiśmy z innymi twórcami, pracownikami studiów animacji. To były niezwykłe, wyjątkowe miejsca pracy, pełne bardzo twórczych ludzi, takich, którzy mieli wielkie umiejętności i praktyczne, i rzemieślnicze i potrafili z niczego stworzyć wspaniałe postaci bohaterów ukochanych przez dzieci. To nie są tylko opowieści o przygodach Misia Uszatka, Koralgola czy Pikpoka, ale też małe, krótkie formy, takie jednoodcinkowe filmy, które są jakby zorganizowaną, zamkniętą całością. No i właśnie to przez lata, przez kilka dziesięcioleci polskiej animacji powstawało w studiach filmowych. Anna Michalska, kustosz Muzeum Kinematografii w Łodzi.